Witam w prezentacji i montażu 38 numeru lokomotywy parowej BR01 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy pierwszą podsypkę, trzy podkłady i śrubki. W tym numerze do płyty podstawy pod torowisko przymocowaliśmy pierwszy element podsypki i włożyliśmy trzy podkłady. Po montażu części z 38 numerów mamy zmontowane zbiornik na wodę, rury wody, pojemnik na baterię, przewód, komorę dymową z drzwiami komory dymowej, generator dymu i iskrownik, ścianę rurową komory dymowej, turbogenerator, pompę zasilającą, rury, elementy dystansujące, środkową podstawę z dwoma płytkami, z włącznikiem testową, zbiornik wody, środkową i boczne części ramy przednim i tylnym wózkiem z kołami, osiami, pierwszy komplet kół, głośnik, pokrywy, podstawę komory dymowej, przegrodę wahliwą, dwie przekładnie z silnikiem, tylny zbiornik powietrza, magnes, zbiornik, płytę podstawy z latarniami, podstawę pod torowisko pierwszą posypką szutrową i trzy podkłady.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.